Witaj Strzelcu, to Twoje wiadomości na ostatnie dni listopada tego roku i przechodzimy sobie prosto do nich. Dwie karty, które pojawiły się dla Ciebie, to karta Mistrza Stali Osho Zen Tarot i karta Królowej Buław. Ta karta Mistrza nie ma swojego odpowiednika w tradycyjnym tarocie. To jest taka dodatkowa karta, która pojawia się w tej talii. I ten mistrz w Zen, on nie jest mistrzem innych ludzi, ale przede wszystkim mistrzem siebie. I to jest wspaniałe połączenie z tą królową buław, bo ona też jest taką mistrzynią siebie, ale jest też swoją własną siłą napędową, swoim własnym motywatorem, swoją własną cheerleaderką, bez względu na płeć, tak? Bo w tarocie nie ma płci. Więc jest mistrzynią, mistrzem właśnie samej siebie. W Twoim poprzednim czytaniu, które wrzuciłam jakoś w połowie listopada, tam była taka wiadomość wykraczania poza granice, poza granice Twoje własne, ale też granice tego, co sobie wyobrażałeś, wyobrażałaś jako możliwe. I zdecydowanie mistrz to jest taka energia wychodzenia poza granice, tak? Mistrz e, te granice przekracza. Mistrz siebie samego. Nawet jeżeli wokół tego mistrza zbierają się jacyś uczniowie, czy followersi, może mówiąc, e, mówiąc dzisiejszym językiem, to nie po to, żeby być jego wiernymi, tylko po to, żeby czerpać od niego wiedzę i inspirację. I ten mistrz też nie przyjmuje tych uczniów, żeby ich prowadzić, tylko dlatego przede wszystkim właśnie, że ma się z nimi czym dzielić i bardzo chce tą swoją wiedzę i swoją mądrość przekazywać innym. Tak? Właśnie wchodzimy w sezon Strzelca, czy właściwie weszliśmy chyba dwa dni temu, więc w pewien sposób jesteś teraz właśnie takim mistrzem w centrum zainteresowania wszechświata i ta królowa buław zachęca cię, żebyś wszedł, żebyś weszła w nowy rok twojego życia z radością, odwagą, z pewnością, z odważnym entuzjazmem, z siłą, z motywacją, z seksapilem też z jakiegoś powodu to przyszło do mnie, z taką wibrującą energią, taką właśnie charyzmatyczną, która przyciąga innych do ciebie jak, I lgną tak jak, jak ćmy do ognia, tak? Ta królowa właśnie buław jest ucieleśnieniem takiego ciepła, pewności, zdeterminowanej radości i przynosi ci ogrom kreatywnej mocy, tak? Właśnie jak taka cheerleaderka zagrzewa cię do boju i mówi, żebyś zmierzał, zmierzała w kierunku swoich marzeń, swoich pragnień, swoich ambicji, z pasją, ale też z miłością, wiedząc i wierząc w to, że możesz osiągnąć wspaniały sukces, że możesz osiągnąć mistrzostwo w tym, do czego dążysz. Tak? Ale to, co jest ważne, to żeby słuchać dźwięku Twoich wewnętrznych inspiracji, tych podpowiedzi intuicyjnych, kreatywnych, instynktownych, tej takiej muzyki Twojego wnętrza, tego właśnie wewnętrznego entuzjazmu i nie bój się eksplorować, um, chciałoby się powiedzieć, aż po krawędzie, aż po granice, swoją odwagę, samoakceptację, takie autoprzywództwo. Kiedy powiedziałam, nie bój się eksplorować po granice, to przypomniało mi się właśnie znowu, że w tym poprzednim czytaniu było wykraczanie poza granice. Poza granice twoje i tego, co myślałeś, myślałaś, że jest możliwe. Więc nie bój się, nie bój się nawet ze swoim entuzjazmem, ze swoją inspiracją, ze swoim mistrzostwem wykraczać poza granice tego, co do tej pory było, czy wydawało ci się możliwe, lub poza jakieś granice, które sam sobie narzucałeś, tak? Ta królowa jest właśnie energią podobną do mistrza, nie, nie zbiera ludzi wokół siebie tak po prostu z zamiarem ich prowadzenia, po to, żeby być liderem, szefem, czy być w centrum uwagi. Ona jest w centrum uwagi jakby po prostu z natury, tak? Bo jest właśnie taką energią jak, jak ogień dla ćmy. I ci ludzie mogą lgnąć do ciebie, do twojej wspaniałej energii. Jeżeli tak jest, to, to dziel się z innymi tą swoją energią, charyzmą, swoim humorem, znowu tą wiedzą, mistrzostwem, bo taka jest twoja natura i to też sprawia, że jesteś szczęśliwy, szczęśliwa i spełniona, tak? Strzelec jest bardzo takim znakiem z natury nakierowanym na przygodę, na radość życia właśnie. Więc jakby te karty zachęcają, żeby w pełni swojej tej natury, a nawet poza, wykraczając poza granice tego, co do tej pory, dzielić się ze światem twoją pozytywną energią. Nawet jeżeli dzielenie się ze światem oznacza po prostu ten krąg najbliższych ci osób, tak? A nawet obcych. Można się dzielić swoją pozytywną energią z innymi, choćby poprzez dzielenie się uśmiechem, tak? Tutaj już tą e, interpretację dokładną zostawiam Tobie, bo to Ty znasz swoją sytuację najlepiej. To, co jeszcze tutaj rzuca mi się w oczy, to to, że Widzisz, jak ten księżyc tutaj swoim światłem spływa na tego mistrza i tak jakby spływał po jego brodzie, tak? Księżyc jest przede wszystkim symbolem intuicji. Um, Więc w tym swoim mistrzostwie, czy w dążeniu do mistrzostwa, w czymkolwiek, w co się angażujesz w tej chwili, w swoim życiu ogólnie, kieruj się właśnie intuicją, swoimi instynktami, tym, co podpowiada ci twoja intuicja, twoja kreatywność. Nie ignoruj tego głosu i dziel się też tym z innymi, wyrażaj to na zewnątrz. To, że spływa po brodzie, broda też jest symbolem jakiejś właśnie takiej głębokiej wiedzy i tego mistrzostwa, tak? Więc dziel się też z innymi. Jest tutaj ogromna energia właśnie takiego wpływania na innych ludzi, ale tak jakby trochę bez, um, jak to powiedzieć, zabrakło mi słowa, um, tak jakbyś nie robił czy nie robiła tego specjalnie, tak? Nie idziesz do ludzi, słuchajcie, będę przemawiać teraz do was, tylko to się dzieje naturalnie właśnie, że ci ludzie lgną, a ty naturalnie dzielisz się tą swoją mądrością, swoją energią, tym entuzjazmem, swoją pasją, ambicją i ci ludzie lgną do tego światła. Bądź światłem dla tych, którzy być może też przychodzą do ciebie właśnie po, po jakiegoś rodzaju mądrość. I znowu jeszcze też z tą energią e, twoich urodzin, wkraczania w nowy rok twojego życia, tak jakby ta broda reprezentowała, że, że przybywa ci kolejny rok życia, ale nie w takim znaczeniu e, starzenia się, ale właśnie, żeby tak jakby zachęca do spojrzenia na, na twoje życie i nawet na twój wiek, że każdy rok przynosi ci mądrość, przynosi ci wiedzę, doświadczenia i zbliża cię do mistrzostwa, pomaga ci wykraczać poza granice tego, co do tej pory wydawało ci się możliwe. Mam nadzieję, że to ma sens. Strzelcu, jeszcze pozytywne afirmacje dla ciebie i tym sobie to zamkniemy. Ja ci życzę wszystkiego najlepszego z okazji twoich urodzin. Niedługo wrócę do ciebie z dedykowanymi wiadomościami dla ciebie na ten nowy rok twojego życia. Żyj swoim życiem ze świadomością. Nie trać czasu na nieistotne rzeczy. Mądrze pielęgnuj i wydatkuj swoją energię. Wyobraź sobie, czego pragniesz, ale uwolnij się z kajdan osiągania celów.
Ucz się otwierać serce właśnie wtedy, kiedy najbardziej chce się zamknąć. I ostatnia karta dla Ciebie, Strzelcu. Bycie kreatywnym jest częścią Twojej duchowej ewolucji. Wyrażaj siebie. Jak najbardziej. To też jest taka energia tej królowej buław. Strzelcu, jeszcze raz wszystkiego dobrego. Dbaj o siebie i do zobaczenia niedługo.